Nie jesteś leniwy, po prostu twój umysł w coś uwierzył. Czasem mamy takie dni, kiedy nie ruszamy się z miejsca, przekładamy wszystko i czujemy taki wewnętrzny opór. I wtedy szybko pojawiają się słowa: jestem leniwy. Ale badania pokazują, że to, co nazywamy lenistwem, często ma źródło w ukrytym lęku, niskim poczuciu własnej skuteczności i błędnych przekonaniach o sobie. Mózg, który wierzy, że i tak się nie uda. I dlatego próbuje nas chronić przez nierobienie niczego. Jedna z prostych technik to odkrywanie przekonania pod spodem. Możemy zapytać siebie, co właściwie uwierzyłem, że nie chcę zacząć? I posłuchać odpowiedzi bez oceniania. Może to nie lenistwo, tylko strach przed błędem albo przekonanie, nie jestem wystarczająco dobry. I właśnie wtedy warto zmienić pytanie z co ze mną jest nie tak na co mnie teraz blokuje. Bo lenistwo to etykieta, a pod nią prawie zawsze jest emocja. Chcesz wprowadzić to do swojego życia? Sprawdź system łatwego życia. Link w opisie.